No cześć kochani, serdecznie witam wszystkich widzów moich dzisiaj na moim kanale. Na imię mam Aneta. Otóż dzisiaj na moim odcinku troszeczkę politycznie. Duże wiadomości u nas dzisiaj w Kanadzie. No i tak samo chciałam się z Wami podzielić takimi myślami, jak właśnie Kanada dąży do tego, żeby przyłączyć się bliżej i bliżej współpracować z Ukrainą. I duże ogłoszenie dzisiaj, otóż pani Chrystia Freeland, która jest do tej pory była ministrem transportu, ogłosiła, że odchodzi ze swojego stanowiska. Jaka jest jej przyszłość i jak, co ona ma w ogóle w planie? Za chwilkę się z Wami podzielę. Także omówimy sobie to wszystko i zapraszam wszystkich na ten odcinek. Chrystia Freeland pracowała tutaj w gabinecie już w parlamencie jakiś czas. Oczywiście ona też była ministrem finansów za czasu Trudeau. Otóż wiemy, co się z tymi finansami przez te dziesięć lat wydarzyło. Oczywiście liberałowie tylko kupowali, kupowali, wydawali, wydawali, a nic dla Kanady i dla Kanadyjczyków nie, nie zostało skonane, żeby tutaj coś mieli. Także co w ogóle tutaj się dzieje u nas? Pani Freeland oczywiście później odeszła z tego stanowiska jako minister finansowy. No później oczywiście też wiemy, że cały ten rząd Trudeau się rozpadł. No i teraz mamy Carneya. Co z Carneyem? Carney od tutaj wiosny już współpracuje niby, ja tutaj tak mówię w cudzysłowie, bo jego ta współpraca to jest nie praca w Kanadzie, a oczywiście podróżowanie dla takich za potrzeb jego prywatnych, mogę powiedzieć, personalnych bardziej. No i oczywiście Carney miał oczywiście i cały jego parlament, cały rząd nasz liberałów tutaj miał wolne całe wakacje. Tylko były plany, gdzie wydawać pieniądze, gdzie wkładać pieniądze. Też pieniądze na Ukrainę poszły duże i nadal mają zamiar oczywiście iść i zaraz przejdziemy do tego. Ale właśnie mieli wszyscy wolne, nie mieliśmy żadnego budżetu, żadnego finansowego planu od Kanadzie. Nie wiem, jak oni funkcjonowali, nasz rząd w ogóle. Oczywiście Kanadyjczycy zostali na lądzie, bez żadnego planu, bez finansowej jakiejś drogi na przyszłość, chociażby nawet na jeden rok.
Carneya dużo widzieliśmy w Europie, tak samo tutaj niby nam obiecanki, takie cacanki dawał, że będzie wszystko załatwi na tip-top z, z Trumpem, że będzie tak działał, żebyśmy my żadnych koszt nie ponosili. Oczywiście tak nie było. Tylko takie gadanki jego. No i teraz co się stało dzisiaj? Jego gabinet ruszył wczoraj, od wczoraj, wielce gabinet, już po tak długiej przerwie wakacyjnej, pięknej, co jaką mieli, ruszyli nagle, nagle ruszyli. I budżet już miał być niedługo teraz przedstawiony nam. Także teraz na dniach, możliwe, że jutro, może pojutrze, budżet będzie nam przedstawiony w Kanadzie. Ale pani Chrystia Freeland, i ja nie chcę tutaj za dużo jej pokazywać, bo niektórzy jej bardzo nie lubią i możecie jej mieć dość już. Ja wiem o tym. Sama powiem Wam szczerze, że nie, nie cierpię tej kobiety z wielu powodów oczywiście, jak ona pomogła, wkopała, pomogła właśnie Trudeau rządu wkopać całą Kanadę, no i jak teraz wkopała wszystkich.
Chrystia Freeland uh, is in Ottawa. There you see her. Um, she is walking into cabinet. Of course, she has been the transport minister for Mark Carney, also serving as the minister responsible for internal trade. Um, we are trying to solidify uh, exactly what will happen to the two roles that she has been taking on previously.
Miała czas. Miała ta kobieta czas. Ona sobie wolne wzięła, za które miała oczywiście płacone całe wakacje. Miała czas, żeby ogłosić wcześniej, żeby rząd sobie zaplanował Carneya i kogoś innego wstawił na jej stanowisko. A co ona zrobiła? Po tak przepięknej, długiej przerwie wakacyjnej przyszła do pracy i ogłosiła, że odchodzi. Jaką ona pracę teraz, kochani, wykonuje i chce wykonywać? Otóż ona będzie współpracowała teraz z Ukrainą i dla Ukrainy. Dla tych, co nie wiedzą, Chrystia Freeland jest Ukrainką. Ona jeszcze kiedyś w Ukrainie też pracowała, czy w Rosji chyba. E, dokładnie nie wiem, bym musiała trochę poszperać, żeby wam troszeczkę więcej informacji dać, ale pomimo to była tutaj oczywiście w, rządy, w rządzie liberalnym u nas w Kanadzie już jakiś czas. No i ogłosiła dzisiaj, jeden dzień tylko w gabinecie, co się otworzył gabinet po tak długiej przerwie, ogłosiła, że odchodzi.
Oczywiście odchodzi, żeby współpracować razem z Ukrainą. Dokładnie jeszcze nie wiemy jej roli, takiej dokładnej bardzo, ale ona będzie bardzo blisko współpracowała z Ukrainą. I tutaj już nam ogłosili, co to oznacza u nas w Kanadzie, że ona będzie współpracowała teraz z Ukrainą. To będzie oznaczało, że będziemy udzielać się bliżej jeszcze. To nie tylko chodzi o samo NATO całe, ale jako Kanadyjczycy tutaj w Kanadzie będziemy wspierać jeszcze mocniej Ukrainę i to tak samo mi chodzi finansowo będziemy wspierać Ukrainę. Co mi się bardzo nie podoba, jest to, że teraz będą wybory następne, tak jakby reelekcje, jak się u nas mówi. I to znaczy, że oczywiście nasze pieniążki, nasze podatkowe pieniążki, jeszcze kiedyś Wam video też o podatkach tutaj wkładałam, ale nasz, nasze podatkowe pieniążki pójdą oczywiście w te wybory, które sobie teraz pani królowa, pani Freeland zarządziła. I tutaj właśnie jest coś takiego, co daje mi bardzo dużą, mogę powiedzieć, taki mm, niesmak. E, tak jak u nas się mówi anger, to znaczy taka trochę złość do tej kobiety szczególnie tak samo. Dlatego, że ona wkopała jeszcze mocniej Kanadę i Kanadyjczyków w długi. I to oczywiście znaczy, że teraz te nasze taksy, to znaczy podatki, które płacimy tak dużo, naprawdę w Kanadzie bardzo wysokie one są, teraz pójdą na te wybory, które ona sobie oczywiście wymyśliła, bo nie była w stanie wcześniej tego przekazać, a wiadomo, że już miała to w planie jakiś czas. Także co to znaczy dla Kanadyjczyków i dla Kanady? Większe jeszcze pieniądze są wyrzucane w śmietnik, kochani. W śmietnik dla rządu, żeby rząd się bogacił, żeby rząd się rozwijał internacjonalnie. To nie jest w Kanadzie. My w Kanadzie nic się nie rozwijamy. A wiecie, gdzie te pieniążki, kochani, idą? Idą do Ukrainy. A Ukraina co robi? Zakupy robi do U S A. Z U S A zakupy robią, nie z Kanady. Także pieniążki, które my wkładamy do Ukrainy, pójdą sobie dla, żeby Ukraina i Ukraińcy i właśnie ten rząd ukraiński, Zieleńskiego wzbogacił się. Kanadyjczyków, no naprawdę coraz gorzej nie stać na, na wszystko. Nie, obojętnie ile zarabiacie pieniędzy. Tak jak wspomniałam Wam kiedyś, czym więcej zarabiacie w Kanadzie, tym większe podatki płacicie. Także ludzi będzie to burzyło, a szczególnie tych nieliberalnych ludzi, bo Nasz rząd naprawdę e, wkopał nas kompletnie teraz. I tutaj Wam pokażę, co jeszcze było w ten weekend. Oczywiście powinniśmy już sobie tak przemyśleć wcześniej, chociaż to nic by i tak nie dało, ale pani Chrystia Freeland była sobie w Kijew na weekendzie. Tutaj zdjęcie Wam pokażę. I oczywiście ona już współpracowała jakiś czas tam z nimi. Ona już tam ma, macza palce. Nasze pieniądze teraz pójdą wszystkie dla pani Freeland. Ona się wzbogaca, a Kanadyjczycy będą podupadać i Kanada cała. Także pieniędzy nie mamy absolutnie w żadne inwestycje w Kanadzie wkładane. E, wszystkie pieniądze, nasze podatki właśnie idą do rządu na takie przegłupy i takie właśnie oto wybory, co sobie oni sami wymyślają. E, no i teraz te pieniążki, co niby na Ukrainę, kochani, pójdą teraz dla pani królowej Freeland. I e, tutaj właśnie takie coś jest u nas w Kanadzie, się dzieje, co ja naprawdę powiem Wam szczerze, że mnie aż w sercu się łamie, jak my, Kanadyjczycy, ciężko pracujemy, ile pieniędzy wydajemy tutaj, kochani, w Kanadzie na te podatki i co nasz rząd wymyśla, co oni robią nam, Kanadyjczykom tutaj. W ogóle jest no nie do porozumienia. W ogóle ja tego nie mogę w głowie sobie pojąć. Naprawdę. A jeden ich właśnie cel jest tylko internacjonalne, przeróżne współprace. I to już od, od dawna było. To było jeszcze za czasu właśnie Trudeau. Jego tylko jednym golem było właśnie, żeby się udzielać internacjonalnie. No i tutaj mamy to samo z Carneyem i powiem Wam szczerze, że niecałe, ile jest teraz, sześć miesięcy, pięć miesięcy, Carney jest jeszcze gorszy od Trudeau. Trudeau było to na jego twarzy widać, bo on się zachowywał taki, wie, wiecie, takie miny robił głupie trochę, takie, no, no, taki niepoważny był. I to było bardziej zauważalne, a ten to jest taki cwany lis, powiem Wam. No kochani, właśnie chciałam się z Wami tak dzisiaj tym podzielić, jak właśnie nasz rząd kanadyjski e, tutaj działa i jak wkopuje Kanadyjczyków i co mi się właśnie, e, mogę powiedzieć, tak nie podoba, że każdy siedzi cicho. Ja nie wiem, ja...
Oczywiście my jesteśmy ta- takimi małymi ludźmi, nie możemy iść sobie wyjść na ulicę. Na przykład ja sama sobie nie wyjdę przecież na ulicę, nie będę tam przeciw nim się sama rzucała. Trzeba naprawdę coś, jakieś organizacje muszą być, to trzeba naprawdę stop temu zrobić, bo oni wyniszczą nam, kochani, ten przepiękny, przepiękny kraj. Naprawdę różnica tutaj w życiu w Kanadzie teraz, a trzydzieści lat temu jest bardzo, bardzo duża. Także musi się coś zmienić, bo naprawdę nie wiem, ja się nie dziwię, tak jak wspomniałam, że Polacy do Polski może, czy tam gdzieś indziej, no teraz w Polsce też nie wiadomo co tam, ale gdziekolwiek indziej. No mój mąż jest Irlandczykiem, my to nawet myślimy, żeby sobie załatwić paszporty i żeby on ten z Irlandii e, miał, w razie czego, żeby było gdzie no, uciekać, naprawdę, kochani. E, Także ja tutaj myślę o moich dzieciach w przyszłości i w ogóle no, na przyszłość, co tutaj się dzieje i co może się wydarzyć. Także no zobaczymy, co z tego będzie. A jeszcze tak chciałam dodać na koniec, jeżeli jesteście ciekawi w ogóle. Te ostatnie widea robiłam Wam tas, tak przez tydzień, dziesięć dni, takie te różne widea. Chcę Wam powiedzieć, miałam chyba najgorsze, najgorsze chyba dni w moim roku, może nawet, no nie powiem, że w moim życiu oczywiście, bo jeszcze coś trudniejszego prze-, przeszłam w moim życiu niż takie coś. Ale kochani, no jedno po drugim w tym właśnie miesiącu działo się. I w ogóle nie wiem z jakiej racji i teraz odradzam wszystkim, <laughs> jeżeli byście kiedykolwiek sobie zęby leczyli, właśnie ósemki, a widzicie, mi leczyli, bo ja mam bardzo dużo miejsca w, w moich, tutaj w mojej jamie i te ząbki miały dużo miejsca tam z tyłu, te ósemki, no i zostawili mi te na dole, bo te na górze już nie mam. No ale co takiego Wam powiem ciekawego, jeżeli Was tutaj tak ciekawi. Yy, miałam kanałowe robione na ósemkę, tą tutaj na dole. A dla tych, co nie wiedzą, to te ósemki na dole mają największe korzenie. No i oczywiście kanałowy sobie zrobiłam, bo tam był już popsuty. Tam z tyłu troszeczkę jest trudniej oczywiście czyścić te zęby. No nie wiem, jakim cudem ja miałam kanałowe robione na ósemce, to mnie nawet nie pytajcie, bo aż mi się śmiać chce. Musiało to być już bardzo dawno, że ja nawet no, nie wiedziałam dokładnie, albo po prostu ktoś mi zrobił, nakusił mnie jakiś dentysta. Bo u nas tak jest w Kanadzie, że za kanałowe mają dużo, dużo więcej płacone niż za wyrywanie zębów. E, także no to jest jedna taka sprawa. Troszeczkę się wkopałam i to jest takie coś, że może każdy powinien wiedzieć, zresztą na pewno wiecie, żeby nie leczyć tych ósemek, najlepiej wyrywać je.
Ale zrobiłam sobie kanałowe, no i tam później już po tylu latach oczywiście, tam coś się zaczęło robić, że mi podchodziło coś pod, pod dziąsła i później no w końcu musiałam coś zrobić z tym i poszłam do dentysty, bo miałam ból. Myślałam, że to ból jest po prostu tylko dziąseł może, no ale sprawdził i to jednak już ten ząbek się tam troszeczkę tam kruszył czy tam coś. I on mówi, jedna tylko rzecz jest, żeby wyrwać to. No i kochani, siedziałam na fotelu i do mnie mówi ten mój dentysta, mówi, no możemy zrobić ci następną wizytę, to ci wyrwiemy, a jak chcesz, to mogę teraz. No ja tak na niego się spojrzałam i mówię, no jak teraz, to chyba szybko pójdzie, prawda? On mówi, no myślę, że może szybko, nie? No i ja mówię, i on do mnie mówi, to wyrywamy, ja mówię, okej, to wyrywamy. Słuchajcie, e, tyle mi igieł tam dał, żeby oczywiście to znieczulić. No i siedzę na tym fotelu i on mówi, że no już tam trzeba powoli wyrywać i mówi, no niestety ten ząb będę musiał łamać, czy tam przewiercać go, żeby go wyciągnąć, te korzenie, bo za jednym razem, czy nawet za dwa razy nie da się, bo już tak był tutaj, tam coś połamane było. No i wiecie co, wiercił to, wyciągał i co chwileczkę jak wyciągał mi ten korzeń z tego właśnie kanałowego leczenia, ten, ten korzeń się łamał co chwileczkę. Także on większą i większą tam wiercił dziurę, żeby to wszystko wyciągnąć prawidłowo, żeby to wszystko było dobrze wyciągnięte. No to on mi wiercił i co chwilkę się to łamało. Mówię wam, chyba z dziesięć razy te korzenie się łamały i to słyszałam na głos, takie wiecie, zgrzytanie tamtych korzeni. No i tak mi te dziąsła wywiercił, dowiercił, rozwalił, że później e, oczywiście tam wyczyścił, no ale chciał, bardzo dobry w ogóle ma sprzęt, także e, tak nie martwiłam się za dużo, ale oczywiście że, dlatego, że może ma ten dobry taki sprzęt, to on aż za dobrze chyba mi zrobił to wszystko. I e, rozwalił oczywiście mi te dziąsła tam z tyłu, także te wideo, co wam nagrywałam, to byłem po ibuprofen, <laughs> brałam, bo mnie tak wszystko bolało. E, po prostu ja nawet całe noce nie spałam, także e, no była masakra. E, już dzisiaj jest trzynasty dzień, także mówię, już mnie nie boli i powiem wam o tym. E, trzynaście dni cierpiałam, nie spałam dobrze, no byłam z tymi zębami na tych lekach yy, i w ogóle no masakra była. W ogóle szwy mi tak samo zrobił na to dziąsło.
No i dzisiaj, tak jak wspomniałam, jest pierwszy dzień, trzynasty dzień, co w ogóle żadnego przez bólu, od bólu żadnego leku nie brałam. A tak to brałam co najmniej dwa razy na dzień, ostatnie teraz dni, żeby w ogóle móc spać chociaż te pięć godzin w nocy. Także to chciałam się z Wami podzielić, a dodatkowo jeszcze w dzień, co szliśmy właśnie na ten internacjonalny, ten międzynarodowy film festiwalu, rano z mężem robiliśmy śniadanie i się, wiecie co, jajecznicę robiliśmy i się tak poparzyłam tutaj, bąbel taki wielki. No i do tego jeszcze moje dziecko w piłkę nożną grało, to sobie zwichnęło coś tam i plecy go bolały i musieliśmy też dwa razy u lekarza byliśmy. E, także <laughs> widzicie, jak czasami leje, to już leje. Ale wiecie co, ja nie dałam się, bo tak mówię, nie, nie będę tak, że nie będę tam nagrywać, czy będę tam sobie, wiecie, ten, nie, naprzód. <laughs> Naprzód i wyszłam w końcu już dzisiaj trzynasty dzień, chyba szczęśliwy dzień, trzynastka dla mnie. <laughs> Wyszłam już z tego wszystkiego i już dosyć, ale mówię wam, masakra, bo mnie szczęki bolały, drętwiało mi tutaj w ogóle, już się martwiłam, że mi w ogóle e, ten dentysta coś e, właśnie z tymi nerwami zrobił tutaj. No ale dzisiaj jest już super, nic nie czuję tutaj, żeby mnie ani bolało, ani drętwiało. E, Także no takie były rzeczy. A zęby to chyba są najgorsze bóle, jakiekolwiek, no naprawdę mogę powiedzieć osobiście, a dużo doznałam bólów w życiu, a zęby to jest masakra. Także no takie coś u mnie się działo przez te nas-, ostatnie niecałe dwa tygodnie <laughs> i tak myślałam, podzielę się z wami, no ale już jest dobrze, także zadowolona jestem, wszystko jest okej i tak myślałam, że się z wami podzielę taką małą wiadomostką tutaj, jeżeli sobie myślicie, że tam nie wiem, czy było spuchnięcie widać na tych wideach, czy nie, już nie zwracałam uwagi w ogóle, bo chciałam po prostu tylko zapomnieć o tym wszystkim, o tych bólach i o tym wszystkim i także nie zwracałam uwagi już, ale dzisiaj tym właśnie, no takimi wiadomościami przeróżnymi, no i z tymi właśnie z tą Freeland, no nie podoba mi się, jak rząd tutaj y, robi, decyduje. Napiszcie mi w ogóle w komentarzach, co na ten temat myślicie w ogóle. Ja jestem bardzo ciekawa, zawsze opinie wasze wysłucham, y, co wy na ten temat myślicie. Dużo się rzeczy dzieje na świecie całym, oczywiście i w Polsce, i no, no wszędzie. No naprawdę świat wali się, kochani, wali się wszędzie. Także tym już żegnam się dzisiaj z wami. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i mocno was ściskam. Pa, pa, kochani.